Cześć, witam Cię bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony i dzisiaj zapraszam Was do kolejnego materiału, w którym przedstawię Wam, pokażę Wam temat, projekt na Telegramie Reality Rush. Jest to bardzo, bardzo świeży projekt na Telegramie. Jest to część całego Reality Meta Ecosystem, dokładnie tutaj sobie możesz zobaczyć, dokładnie tego ekosystemu. Oczywiście działają w całej branży Metaverse, tak, i tak dalej, gry, Metaverse, blockchain, wiadomo, no to te sprawy, gry mobilne i tak dalej, nie? Także potężny, potężny projekt, potężny ekosystem. Tutaj jeżeli chodzi o właśnie naszego Reality Rush, na ich stronie, możecie sobie wejść na ich stronę i możecie sobie zobaczyć cały white paper. Oczywiście jest o airdropie i tak dalej. Bardzo proste zasady, no tak jak tak naprawdę wszędzie, no rozwijamy to nasze konto na tym reality show. Ja Wam zaraz przejdziemy oczywiście do Telegramu, do aplikacji. Rozwijamy to nasze konto, budujemy, wykonujemy zadania, rozwijamy miasto, prawda? I im więcej tego będziemy robić, im będziemy bardziej regularni i tak dalej, tym potencjalnie więcej otrzymamy w airdropie, tak? Nagród będzie dużo, tak? Nie tylko airdrop bezpośrednio jakby za to, co robimy na Reality Rush, rozwój taki główny airdrop, ale też będą dodatkowe nagrody, możliwość zdobycia tych nagród i tak dalej, i tak dalej. Będzie airdrop NFT, ich ekskluzywnego NFT, ale także będą inne gry, tak? Gdzie będziemy się kwalifikować też do tych airdropów w innych grach, dzięki temu, że właśnie uczestniczymy w Reality Rush. Także to jest też bardzo, bardzo kluczowe. Kochani, temat jest następujący. Przejdźmy sobie, no tutaj jest oczywiście rozpisane, jak to wszystko będzie wyglądało. Tutaj macie cały airdrop rozpisany od początku aż do końca. Tak więc sobie możecie sobie to zerknąć. Nie będziemy całego white papera teraz przeklikiwać, ale zerknijcie sobie, koniecznie sprawdźcie sobie white paper, bo naprawdę jest tutaj sporo ciekawostek. I teraz tak, przejdźmy sobie po prostu do Telegrama, do naszej gierki. To jest to właśnie, Reality Rush, tu sobie możecie zobaczyć. Tu oczywiście Catizen też pracuje, no ale my się skupiamy teraz na Reality Rush. Świeżutki, nowy, fajny temat. <clears throat> To jest panel główny oczywiście. Ja już aktualnie mam tutaj 10. level, to jest drugi dzień działania na Reality Rush. Nie jest to stricte projekt, że o, trzeba ładować referali i tak dalej, ponieważ jest to ciekawe, ponieważ tutaj oczywiście to klikamy, nie? Mamy punkty, możemy klikać, klikamy sobie punkciki oczywiście, klikając tutaj w te nasze ziemię, tak? No ja tutaj na komputerze nie mogę klikać, mogę tylko i wyłącznie klikać na telefonie, wchodząc na Telegram na telefonie, dlatego tutaj po prostu jak klikam, to się nic nie dzieje. No, ale nieważne.
Klikamy, rozwijamy, zarabiamy. Fajna sprawa jest tutaj, tutaj macie tak, City Service, tutaj macie swoje punkty, tutaj macie na górze macie punkty na godzinkę, tutaj macie jakiś tikecik, City Service. Tutaj w City Service oczywiście mamy opcję do kupna przeróżnych budynków i tak dalej, budynek policji, straży, ratusz i tak dalej, i tak dalej, wszystkie budyneczki. Jeżeli chodzi o kwestie dodatkowe, tak, <clears throat> no to wiadomo, im większy level, tym jak widzicie, tutaj odblokowują się jakieś tam kolejne budynki, wiecie, i tak dalej, i tak dalej. Special, no mamy tutaj sporo, sporo jakby możliwości. Edit City. Tutaj jest kwestia następująca. W Edit City tutaj dodajemy sobie takie unikatowe jakby tematy, które zdobywamy za poszczególne zadania, źle powiedziałem, za otwieranie skrzynek, tak? Otwierając skrzynki mamy te właśnie możliwość zdobycia tych właśnie dodatkowych, te standard lootbox lub premium lootbox. Nie? Ja mam tutaj standard, także sobie możemy otworzyć, mam dwie teraz skrzynki, to sobie możemy te dwie skrzynki otworzyć. No i co dostałem? Dostałem jakiś budyneczek, który daje mi 4000 na godzinę tych punkcików i plus 5 tap power. No nie mogę, no mogę zobaczyć drugi. A ten mi daje 1500 na godzinę, nie? No, claim i mamy odebrane. Też będzie możliwość gdzieś tam kupienia za tony, za realne środki tych, widzę te pudełeczka, ale to oczywiście tylko dla chętnych. Jeżeli chodzi o kolejny lootbox mi się pokazał. Jeżeli chodzi o te lootboxy, tutaj będzie zakładka task. To jeszcze nie jest dostępne. Tutaj czekamy. I tutaj oczywiście też będą zadania i będziemy to wykonywać i będziemy otrzymywać właśnie czy skrzynki, tak i tak dalej, bo jak sobie otwieramy te skrzyneczki i wchodzimy sobie w zakładkę Edit City, no tutaj właśnie te budyneczki możemy sobie wstawić, tak, do tych naszych ziem i one nam dają właśnie profit na godzinę i tak dalej, nie? No. Jak widzicie, tutaj są rzadkie, epickie, legendarne. No ja nie mam ani, pokazuję, że nie mam ani żadnej <laughs> rzadkiej, ani epickiej, ani legendarnej. Tak więc, no mówię, to jest dopiero początek. Troszeczkę tych budyneczków mi się nazbierało już, bo trochę tych skrzyneczek już otworzyłem, ale po prostu, kochani, bo też za zapraszanie też otrzymujecie skrzyneczkę. Tak więc to też jest ważne. Tak więc tak, zakładka Task. No tutaj zakładka Task oczywiście, no tutaj jeszcze nie ma, czekamy. Lootbox, no to wiadomo, skrzyneczki. Zakładka Earn, tutaj też czekamy. No i zakładka Airdrop też oczywiście też czekamy.
Tak więc, rozbudowujemy sobie miasto. Rozbudowujemy sobie miasto, klikamy sobie punkciki, boostujemy sobie. Fajne jest to, że właśnie z lootboxa możecie trafić jakiegoś unikata, jakąś epicką, która da wam na przykład tutaj w zakładce Edit City, nie, 8000 na godzinę złota, czy 4000 i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie fajne. Tak więc jest to losowe, tak? Nie, że wiecie, nie, że to jest tylko dla ludzi, którzy wydają albo środki, albo coś takiego, albo zaproszą 100 osób, albo 500, tylko po prostu każdy może trafić fajną skrzynkę, fajny, fajny budynek, który sobie wstawia w Edit City, no i ma, nie? No i oczywiście rozbudowywanie tutaj bazy tak naprawdę, czyli wbijanie poziomów tutaj, wbijanie poziomów poszczególnych budynków, które się tam gdzieś tam <clears throat> fajnie opłaca rozwijać, prawda? No. Ja tutaj, jeżeli chodzi o budyneczki, to różnie tam gdzieś tam patrzę mniej więcej, jak to wychodzi. Nie ma dużo jakby za te budynki, jeżeli chodzi o profit per hour. No ale mówię, tutaj jeszcze sporo mam nieodblokowane, także no i dużo mam na pierwszym poziomie czy na drugim, także wiecie, tutaj tak naprawdę dopiero zaczynamy, tak? Dopiero po prostu zaczynamy. Ale temat jest świeży, moim zdaniem warto już być na początku, żeby po prostu później nie żałować. Żeby później nie żałować. A co z tego będzie, no to zobaczymy, tak jak ze wszystkimi tematami, no to jest logiczne, nie? No, ale fajnie to wygląda, mają fajną stronkę, mają white paper, mają wszystko porobione, przedstawione, także jest super naprawdę. Ja polecam serdecznie, nie? Ja polecam serdecznie, kto chce, niech korzysta, ja działam, funkcjonujemy, mówię, oni gdzieś tam niedawno zaczęli, także po prostu świeżynka, świeżynka, tak samo jak nasz Street Fury i tak dalej. To, co już działamy, to, co już robimy na bieżąco, to już jest nasze. No a tutaj po prostu jak jest coś fajnego, nowego, świeżego, z potencjałem potencjalnym na fajnego airdropa, no to czemu by tego nie robić, prawda? No. A im wcześniej jesteśmy, no to tym lepiej dla nas. No to to jest logiczne, nie? No. Dobra. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Oczywiście link do Reality Rush w opisie. Działamy, klikamy, rozbudujemy swoje miasto i zobaczymy potencjalnie, co z tego będzie. A dodatkowe update'y, no to oczywiście też na YouTubie będę przez co jakiś czas pokazywał, ale na stronie, kochani, oczywiście na stronie, na Telegramie, na naszej grupie. Zapraszam serdecznie, już 300 osób. Zapraszam serdecznie, na bieżąco po prostu lecą informacje na grupie. Linki w opisie do Reality Rusha i do grupy. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, na razie. Hej!